Witajcie na następnej wyprawie. Dziś odwiedzimy słynną opuszczoną wyspę Hashima, położoną na Morzu Wschodniochińskim około piętnaście kilometrów od japońskiego miasta Nagasaki. Hashima, zwana wyspą pancernikiem, była tak naprawdę kopalnią węgla kamiennego znanego światowego koncernu Mitsubishi, gdzie z czasem przez lata sztucznie powiększana wyspa stała się jednocześnie mieszkaniem, jak i miejscem pracy dla wielu górników. W czasach największej świetności wyspy znajdowało się na niej trzydzieści budynków mieszkalnych, dwadzieścia pięć sklepów, dwa szpitale, szkoła, baseny, a także cmentarz. Natomiast w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku liczba mieszkańców osiągnęła ponad pięć tysięcy dwieście osób, czyniąc wyspę najbardziej zaludnionym miejscem na ziemi. Jeżeli Ci się podoba to, co robimy, pamiętaj, aby obserwować nasz profil.